Siemano. Dzisiaj zaczął się, zaczęła się nowa pora roku w Forzie. Mamy nowe wyzwania. Między innymi jest codzienne wyzwanie, dystans wyścigowy. Więc ja go spróbuję teraz zrobić, a zrobię to korzystając ze sprintu na Rivierze, który ma niecałe dziesięć kilometrów, więc trzeba go przejechać dwa razy, żeby to zaliczyć. Ale co ważne, wystarczy przejechać. Nie trzeba wygrać, wystarczy przejechać, więc ja sobie wezmę Mustanga. Jak mówiłem, wezmę sobie Mustanga, którym się fajnie jeździ. Napęd ma na cztery koła, tak nie, nie po Mustangowemu, ale fajnie się prowadzi. To jedno. Druga sprawa, jak zauważyliście, widok mam z kabiny i od jakiegoś czasu tak jeżdżę i bardzo fajnie mi się jeździ, tak z takim widokiem. Nie zawsze jest możliwe użycie takiego widoku, bo niektóre pulpit, kokpity mają takie przyciemnienie szyb, że nic nie widać. I jakbyście woleli, żebym jeździł, nagrywając filmy dla was, jeździł z widokiem z zewnątrz, to napiszcie w komentarzu. A jak podoba wam się ten widok z kabiny, też dajcie znać, będę wiedział, co robić dalej. Ale muszę wam powiedzieć, że w kabinie są o wiele fajniejsze dźwięki niż podczas jazdy z widokiem za samochodem.
Zadanie wykonane, jak widać, możemy się wziąć za kolejne wyzwania. Mile widziana łapka w górę i subskrypcja. Dzięki wielkie, na razie.